W dzisiejszym odcinku będziemy jechać na wakacje. Jak widzicie, już jesteśmy w samochodzie, tam stoi pani z lemoniadą, tutaj dziewczyny się jeszcze na dworzu bawią. Jakieś kwiaty leżą. A właśnie zaraz będziemy jechać. Tutaj mamy jedzenie, picie, wszystko, bo będziemy jakieś 5 godzin jechać. To dla dziewczyn jest bardzo długo, wzięły pełno rzeczy, nawet lampkę nocną. Więc jedziemy i nie przedłużamy. Dziewczyny, chodźcie, dobra. Dobrze. Tylko weźmy swój tablet, swoje picie i wsiadam. Okej, ja wezmę swoją kawę, to i wsiadam. No, ja wezmę też swoje picie i siadam i jadę. I jedziemy. Jedziemy, jedziemy. 5 godzin później. Dziewczyny, dotarłyśmy. Super! Najpierw musimy zobaczyć, a potem się nie czy będziemy mieć domek wakacyjny i go zaraz zobaczycie. Na pewno będziecie zadowolone. Będzie z basenem. Z basenem to super! Idziemy jak najszybciej. Chcę do basenu, do basenu, do basenu, do basenu. Dobrze, już idziemy. A może jednak weźmy jakieś dzieci. O nie, tableta chciałam włączyć, a on się sam włączył potem. Okej, tak, pakujemy to, czapki. Zakładam wszystkie czapki, które się da, a w ogóle jest lato. Nie wiem, czemu tutaj czapki leżą, jem to. Mama, albo ta, albo Lenka, albo nie wiem, jak się nazywać, bo szaleję jak szalona. Właśnie, szalejesz jak szalona. Halo, Lena. Wkładasz mi to do ręki, a potem zabierasz. No i coś z tego, wychodzimy teraz. Raz, dwa, trzy, wychodzisz ty. Ale jeszcze tą walizkę. Dobra, wychodzimy, pa. Cio, pa! No dobra, Lenka, już wychodźmy. Ale nie szalej po drodze. Będę szaleć i koniec, kropka. Dobra, jak chcesz. Najwyżej ludzie będą się śmieli. Mama! Albo tam Oliwia, sama nie wiem, kto to powiedział, ale wychodźmy, bo ja chcę się kąpać w basenie. Dobra, to wychodzimy. Jesteśmy nareszcie! Wow, ale wielki basen.
Nawet jest namiot! Chyba tutaj kiedyś byłyśmy. Czy to nie było, gdy zapomniałyśmy tutaj wszystkiego? Ale był wtedy numer. Wielki numer. To chyba tutaj już byłyśmy. No to jest ten hotel. Bez, bez, bez? Tak, bez, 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 to właśnie ten. Nawet tam jestem ja, jeszcze w niebieskich włosach, pamiętam siebie. Chyba tutaj już ktoś był. Wypiję kawę. Lena. Nie nazywam się Lena, tylko Lenka. Dobra, to Lenka. Co? Czy ty? Czy ja? Co? Wypiłaś kawę? Tak, przecież mogę. Właśnie, że nie. Patrz, jakie perfumy, perfumy, bumy. Tutaj odkładam. Dżem. Dżem. Flacha, mój ten. Moja butla. Moja butla. Łe mi, co tam? Co mi tam położę to na lodówkę. Dobrze. To teraz idę się bawić. Przecież chciałeś do basenu. No tak, to zaraz pójdę do basenu. To cię przebieram mój strój. Nie, tego nie chcę. Może stawiam to tu w namiocie. W co by się tutaj ubrać? No tam w nic. Zostanę tak jak jestem. Najwyżej mnie dziewczyny obleją wodą. Chlaps! Ja jeszcze się tylko przebiorę taki strój, który jest taką sukienką. Chlaps! O nie, mój smuczek.
Lepiej go zostawię o tu. Patrz, psikawki. Piu, piu. Haha, ty masz jedną. To jest taki ala śminguś dynguś. A ja mam najlepszą miejscówkę. Mama, teraz ty. A, jestem cała mokra, to i tak mogę wskoczyć do wody. Chlups! Ła-la-la-la. Jestem w wodzie, jestem w wodzie. Szupelancko, szupelancko. Okej, tu odkładam te psikawy. Ha, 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 nie masz psikówki i co mi z tego? Rzucam to byle gdzieś i się bawię! Dziewczynki, robi się wieczór, musicie się kłaść do łóżek. Dobrze, mama, dobra. Tutaj mogę już się kłaść z mamą. Jeszcze muszę się przebrać. O, przebrałam się. I mogę iść spać. Nie ty. My. Ja też mogę iść spać. Ły, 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 mama. Co się dzieje, Lenka? Mój smoczek został na dworzu, to idź po niego szybko. Mój smoczek. Cześć, smoczku, tęskniłam. Znalazłam. To chodź spać. Drr, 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 drr. A, wstawajcie. Halo, wstawaj, idziemy do restauracji. Co tak wcześnie mnie budzisz? Idziemy do restauracji, coś ty. Jest tu coś? Nie ma, myślałam. Tylko bidon. Niczego nie ma.
Zakładam tą sukieneczkę. Zakładam moją bluzę. No, zakładam to. Dobra. To możemy iść. Biorę mój telefon. Ja mojego tego i idziemy do restauracji. Na śniadanko. O, jeszcze ciemno. Już się robi jasno. To super. To wychodzimy. No dobra. To idziemy, idziemy! Super, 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 super. Lenka, Oliwia, czemu mówicie super? Nie wiem, bo nam się chce. Myślałam, że to można zebrać. O, to jest chyba owocek. Tak, to był owocek pyszny. Też spróbuj, mama. Pyszny. Też. Super. Jeszcze jednego. Ja mogłem zostawić mojemu potrzapowi. A może tutaj będziesz miał domek? Dobra, to będziesz miał domek. Zostań tam, ugość się. A my idziemy, pa pa. Ki, ki, ki. Dobra, qui, qui, qui. Pa. Jesteśmy. Dzień dobry, Lek. Dzień dobry, młoda panienko. Lenka, poczekaj. Co wy takie szybkie? Jaki piesio słodki. Chodź, zróbmy sobie fotkę. Plą, plą, plą. Chodź, pobawimy się. Tutaj jakiś papier gdzieś wrzucę do kosza. A świeci się. Fajnie. A wiesz, że odkryłam tutaj sekret? Że jak się połączy Nutellę z cukrem, to wychodzi tort i patrz. Taki tort. Widzisz? Patrz, jakie umiem eksperymenty. Widzisz? Gotowe. I mamy darmowe jedzenie. Hehe. To teraz jem. No to jem. Tutaj masz jedzenie. Dzięki. A dla pieska.
Halo, niech się pan odsunie. Dam piesku tofi. Dobra, idziemy. Uuu, świąteczne. Kawa. Piję. Piję. I gotowe, idziemy. Uhu, też chcę się pobawić. Jak wam się ten odcinek podobał, zostawcie łapki w górę. Więc pa, całusy 102.